Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj zobaczymy, co się ostatnio wydarzyło w ostatniej aktualizacji. Ale już widzimy po prawej stronie item. Przywrócony taki Uzi. Zaraz go obczaimy, a pierw lecimy zobaczyć, co się stało na mapce. Już jesteśmy na laboratorium bojowym, zobaczymy, co się zmieniło. Ale z tego, co już widzę, to się nic nie zmieniło. Dlaczego? Przecież mogli na ostatni koniec sezonu coś dodać. A kula jak nadal jest, jest taka sama. Też wpadłem na mały pomysł, żeby zrobić Only Nowa Broń Challenge. Więc zapraszam. W pierwszym meczyku cały mecz szukałem tej nowej broni i nie znalazłem, ale winka zrobiłem. Tam troszkę przykampiłem, bo ping skakał. Zobaczcie sobie. Ciekawe, czy kolega dobiegnie. No i mamy winka.
2,000 years later.
Miejmy nadzieję, że nikt z nami nie leci. A nie, niestety kolega, przeciwnik leci. A mam nadzieję, że na hotelu będzie to broń. Proszę, proszę, proszę. No i nie ma. Klasycznie. Tu, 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 tu. Sorry, wariacie. Challenge nie będzie do końca zaliczony. Więc wpadajcie na streama. Jakiegoś challenge możecie mi wymyślić. Oczywiście jakiś nie za mocny, żebym wykonał. Uuu, mamy naszą broń. Dziękuję ci, Fortnite, że jesteś taki dla mnie miły, że po 25 gierce znajdujemy nową broń. I mamy typa. I to jeszcze z pocucha. Ale kolega dostał taki laserek. I kolegę mamy bananka. To jest chyba bot. Ale ja też jestem botem. I to nie powiem jakim. Ale drugiego fraga mamy, tak. Uuu, jak już jakiś tryhard się na nas zdenerwował, że mu rozdupiliśmy. A czemu nie strzeliłeś?
Kolega dostaje dużo i właśnie leży. I drugiej broni naszej nie miał. Tam kolejne jakieś bambiki są. Czyżbyśmy musieli go jechać, dojechać? To, lecimy. Dobrze, że miał loa, bo tak go zabiliśmy, bo tak to było ciężko. A nie ukrywam, nie ogarniali. No to idziemy kampić, powiem wam. Zapytacie się jak. Tak. No i sobie kampimy. O, typek przed nami. No ja się do niego nie bijemy go, tak? Czy zabijemy? Oj, idź stąd. Muszę przeładować. Mamy kolegę. No stresik był, ale za bardzo nie ogarniał, ale tu widać. Jakiś tryhard leci, spocony. Zostaliśmy 1v1 z kolegą. A my musimy znowu ładować. Jeszcze kolega nas próbuje jakimś no-scope'em zabić. Jakieś retake'i robi. Ale my, kolego, mamy dużo więcej. Oj. Jakoś by to go skolapsować. Siema. No to dojedziesz mnie? Halo. On do mnie przyleciał.
Ciężko będzie takim sposobem zrobić wina. Ale ja się dla was postaram. Mama biało, jak ja. Uuu. I to na zwykłym casualu. Pomyślcie sobie, zwykły casual, a ty bardziej spocony, nie wiem. <laughs> Chciał mnie skolapsować. Spadł za mną niestety. No zedytuj. Bo ja mam zero maca. Nie. 45 HP. Mam nadzieję, że mi to zaliczycie. Wpadajcie na live'a, który się odbędzie w środę po 21 lub o 21 i tak samo w piątek. I cześć!